Audi jeden osiem. Audi A cztery B pięć jeden osiem Quattro.
Dobra, spierdalamy po stare petko.
Ty, a jesteś, wypowiedz się na internety. Jesteś zadowolony z tego samochodu?
Tak, bo napęd fajnie działa w zimie, fajnie można bączki kręcić i kurwa bez żadnego ręcznego delikatnie kurwa dodasz gazu i jedzie. jeden osiem benzyna, sto dwadzieścia pięć koni, wolno ssąca, bo turbo ładowane to będzie koleżanka w dupę.
Daj miodu.